Hello! Cześć kochani, witam serdecznie. Dzisiaj pakuję paczuszki. Tak konkretnie dwie konkursowe paczuszki. I wybaczcie moje pazury, ale niestety jestem chora, więc jakby dajcie mi trochę na luz. <laughs> Termin wybił, więc trzeba spakować Wam konkursowe paczuszki. I myślę, że zacznę od tej tutaj kosmetycznej, bo tutaj tak w zasadzie będzie najwięcej do roboty. By the way, Dosia, Mango, gratulacje, gratuluję zwycięstwa. No i myślę, że tak, trzeba będzie zabezpieczyć tą paletkę, bo ona może pójść. Co tu jeszcze takiego mamy, co bardziej by się przydało? Myślę, że to też może pójść. A czy coś jeszcze bym tutaj zabezpieczała? Wydaje mi się, że chyba reszta jest w porządku. Że chyba raczej nie trzeba będzie. A przynajmniej mam taką nadzieję. Więc tutaj skupimy się na tych dwóch rzeczach. Tak w ogóle, tak jak Wam wspomniałam, jestem chora, jestem przeziębiona, więc przepraszam, jeśli to będzie miało dziwny vibe. Mam nadzieję, że wszystko widać. Z tego, co zerkam, to chyba tak. Także sobie tutaj zawiniemy tak. Myślę, że odrobinę tasiemki. Był to, słuchajcie, długi konkurs. Jeden z dłuższych, bym powiedziała, w mojej karierze. Aczkolwiek były, no cóż, duża liczba do świętowania. Takie dziesięć lat na YouTube, come on. A wiecie, co jest najgorsze? To nie jedyne, co jeszcze przed nami z okazji tych <laughs> dziesięciu lat na YouTube. Kwestia, że muszę jakoś wykombinować, jak to zrobić finansowo, żeby mnie na to było stać. Także mam nadzieję, że jeszcze faktycznie piątego września będę w stanie Wam zapewnić dużo atrakcji. Mój kanał na YouTube, ten taki główny, to jest yumiyt. I tam właśnie te atrakcje planuję zrobić. Także mam nadzieję, że się zobaczymy. Okej, myślę, że jest gicior. W ogóle zapomniałam Wam pokazać, jak wygląda paletka cieni na pakowaniu. <laughs> Ale no cóż, link do konkursowego odcinka jak coś w opisie, jeśli ktoś nie widział. Natomiast, o matko jedyna, jak ja mam to okrągłe zrobić? Nie mam zielonego pojęcia. Chyba po prostu zrobię taki rulon.
I bym to tak ciachnęła. W ogóle jeśli etykiety czy inne tego typu rzeczy będą krzywo, wybaczcie mi, jakoś tak nie mam talentu do krojenia prosto, cięcia nożyczkami prosto. Mam wrażenie, że niby gdzieś tam w dorosłości to się odrobinę poprawiło, ale nigdy nie była to moja mocna strona. Co jest trochę w sumie dziwne, bo jestem w stanie na kartce narysować prostą linię. Więc nie mam pojęcia czemu. To nie tak, że mam coś nie halo z percepcją. <laughs> Czy czymś takim. Tutaj muszę jakoś zrobić, żeby łatwo dało się otworzyć. Żeby nie było przekombinowane. Bo to jednak taki kształt, że później powodzenia. Więc myślę, że wyznacznikiem dla Ciebie będzie po prostu tutaj ten fragment taśmy. Że to oznacza, że tutaj po prostu pociągnąć, ciachnąć, czy cokolwiek. Wydaje mi się, że nie będzie to trudne, jak tutaj sobie przetniesz, czy coś. Więc tak, um, jeśli chodzi o tą paczkę, wydaje mi się, że tutaj nic więcej nie trzeba pakować z pudełeczka, folie bąbelkowe. Mam taką nadzieję, że wszystko przyjdzie całe. Także jeszcze raz gratuluję wygranej. I trzeba Ci wybrać jakąś kartę, bo oczywiście nie może się odbyć konkurs bez mojego podpisu. Także co my tu ciekawego mamy? Sprawdźmy. A ja wybiorę i Wam pokażę, co się zdecydowałam. Mam dla Ciebie takie oto róże. Także mam nadzieję, że jako tako trafiłam w gust. Sorry za hałas. <laughs> Przećwiczmy podpis. Nie. Czyżbym dzisiaj miała... Kurde, jednak nie. <laughs> O Jezus Maria. Myślałam, że dzisiaj może mi dobrze pójdzie, a tu o... Okej. To teraz trzeba jakoś to powtórzyć. Próbujemy.
Mm. Wyszło na ukos, sorry. Ale mam nadzieję, że okej. <laughs> Także wrzucam tobie. Całą paczuszkę jeszcze zabezpieczę taśmami i etykietami, no bo trzeba też dać etykiety, ale to już nie będę pokazywała w kamerze. Lecimy do drugiej paczuszki. Tutaj mamy skincare'a. I ja powiem szczerze, że mi się wydaje, że tu wszystko jest ideolo zapakowane. Jeśli chodzi właśnie o zabezpieczenia. Jakby no to nie ma co chować. Tu jest w pudełeczku, tu jest w pudełeczku i folii. Więc myślę, że powinno być git. E, także kwestia tutaj tego. Pytałam Mango, co zrobić. Powiedziała, że mogę ciachnąć, bo jak widzicie nie mieści mi się do paczuszki. Także ciachniemy sobie. No i teraz się zmieściło. To może tak na bok? Nie, bo tak nie będzie dobra. Czyli tak. To może uklepię to. <laughs> To tak. Dobra. No i dla Mango też trzeba zrobić podpisik. Mango, wybrałam Ci takiego kwiatucha. Także dzisiaj kwiatowo. Czemu ja nigdy nie potrafię się podpisać identycznie? Powiedzcie, co jest ze mną nie tak. I guess taki dostajesz podpis, Mango, no. Także leci. Pamiętajcie właśnie, że każda karta jest inna, więc można je kolekcjonować. I tutaj też zakleję adresik. I tyle. Także w zasadzie dzisiaj krótko, zwięźle i na temat. Mam nadzieję, że będziecie zadowolone z no, zawartości paczuszek. I pamiętajcie właśnie, że piątego września świętujemy dziesięć lat. Super by było się zobaczyć razem i mam nadzieję, że będą kolejne atrakcje, które Wam się spodobają. Do zobaczenia! Pa, pa!